Witam Państwa w poniedziałek 14 dnia lipca, z tej strony Daniel Kostecki. Spoglądamy na wykres H4 pary euro-dolar, gdzie po porannych dość silnych wzrostach jak na ten rynek dotarliśmy do strefy oporu. Strefy rozciągniętej pomiędzy poziomami 36,30 a 36,50. Ta strefa już raz zatrzymała nam rajd wzrostowy na euro-dolarze. No i teraz jak na razie widzimy ponownie dość silną reakcję właśnie w tym rejonie oporu. Tutaj z punktu widzenia wykresu H4 część inwestorów zaczyna dostrzegać formację głowy z ramionami, czyli lewe ramię, głowa i prawe ramię, linia szyi w okolicach 35,80. No i tutaj pokonanie tych właśnie wsparć mogłoby prowadzić do realizacji takiej formacji i do spadków w okolice 1,35. Natomiast druga grupa inwestorów może spoglądać na wykres tygodniowy i tutaj z punktu widzenia jeszcze wykresu liniowego obserwujemy odwróconą formację głowy z ramionami, czyli na wykresie H4 formacja RGR na spadki, na tygodniowym, liniowym na wzrosty. Bardzo ciekawa sytuacja i w zasadzie w tym momencie, żeby tak to usystematyzować i trochę uprościć, pokonanie 35,80 powinno otwierać drogę dla spadków, natomiast wyjście takie trwałe nad 36,50 lub też 1,37 powinno otwierać znaczącą drogę dla wzrostu, więc innymi słowy czekamy na pokonanie albo wsparcia, albo oporu, a do tego czasu mamy trend horyzontalny. Jeśli chodzi o parę funt-dolar, tutaj z punktu widzenia teorii fal Elliotta zrobiliśmy wzrostową piątkę, która się już kilka dni temu zakończyła. Rynek również pokonał linię trendu i w tym momencie konsoliduje się. Konsoliduje się też w dość nieprzypadkowym miejscu, a przynajmniej nad nieprzypadkowym miejscem. Porównujemy teraz tutaj największe korekty w całym trendzie i widzimy, że rynek ten jeszcze nie wyrysował nam w ramach tego ostatniego cofnięcia większej korekty w całym trendzie, więc ta piątka jest na razie umownie tutaj zarysowana, natomiast lepsze potwierdzenie otrzymamy dopiero w momencie, kiedy zostanie wyrysowana większa korekta od tych poprzednich, czyli gdy rynek zejdzie poniżej dolnego ograniczenia tego oto prostokąta, a wtedy dopiero droga dla większych spadków, co wynika właśnie z teorii Elliotta, powinna być otwarta. Na parze USD-CAD znaczące zmiany po fatalnych danych z kanadyjskiego rynku pracy, które poznaliśmy w piątek. Jak widzimy, bardzo ładna formacja świecowa na wykresie tygodniowym i dodatkowo jeszcze na wykresie dziennym potężny ruch wzrostowy. Teraz z punktu widzenia wykresu tygodniowego jesteśmy w okolicach lokalnego oporu, który wynika z kolei z linii poprowadzonej po dołkach, która to była miejscem wsparcia, została przełamana. No i teraz ciekawe, czy zadziała jako miejsce oporu. Na razie wydaje się, że raczej jedyne, co może zrobić, to doprowadzić do lokalnego cofnięcia. Kolejne wsparcie wydaje się, że wypada gdzieś w tym obszarze, czyli na wykresie na przykład H4. Będą to te ostatnie Te ostatnie wierzchołki to jest miejsce, które nie powinno być przekraczane przez USD CAD. Jeśli tutaj pojawiłaby się korekta, to te miejsca powinny być dobre do zajmowania pozycji długich. I dokąd taki rynek mógłby dotrzeć z punktu widzenia wykresu dziennego? Są to okolice 1,08. No i na S&P 500, kontrakt na S&P 500, który w ubiegłym tygodniu przetestował nam kluczowe miejsca wsparcia, czyli dolne ograniczenie kanału trendowego, równość, prawie że równość fali C do fali A, ponieważ to, co mam tutaj zaznaczone różowymi prostokątami, jest to ruch ABC trójfalowy w ramach fali B. Więc teraz po zakończonej korekcie typu A, B, trzy fale z nowym szczytem i C, dotarcie do kanału trendowego, powinniśmy obserwować kolejny impuls wynoszący nam notowania na nowe, historyczne szczyty. A kluczowe wsparcie to linia poprowadzona po dołkach oraz okolice 1943 punktów.